Yo, yo, yo! Witam was moje turbolożki oraz turboknury na kanale komediowo-kulinarnym o nazwie Turbo
Knur.
Długo zastanawiałem się nad tym, jakie będzie moje następne posunięcie, jakie będzie następne danie, ale pomyślałem sobie tak. Urodzony na Śląsku, wychowany na Śląsku, jeżdżę śląskim hopem, lubię jeść śląskie jedzenie, więc zrobię śląski obiad.
Śląski obiad.
A z racji, że śląski obiad to długie danie, więc podzielę je na trzy części i w każdym odcinku będzie coś innego, ale nie martwcie się, w każdym odcinku będą jeszcze dodatkowe rzeczy, jak na przykład w tym zrobię kluski śląskie, ale jeszcze dodatkowo zrobię kluski tarte oraz pyzy.
Mo być.
Jak podobają wam się odcineczki? Pośmialiście się troszeczkę? Nauczyliście się czegoś? Jeżeli tak, to zapraszam na nowy odcinek. Zaczniemy od klusek śląskich, czyli gumiklyjzów.
Gumiklyjzy, jak to pięknie brzmi.
Dobra, zaczynamy nasze kluseczki. Co do nich potrzebujemy? Ziemnioki, kartofle, pyry, jak to nazywa, jego sprawa. Najlepiej corne jeszcze z ziemi, niemyte, kupione na targu, kupione w sklepie warzywnym. Nie kupujcie ich w żadnych supermarketach, nie nabijajcie kabzy jakimś zagranicznym korporacjom wielkim, tylko u nas, u lokalsów, bo gwarantuję wam, że będą pyszne, będą się idealnie kleić i nie będzie z nimi żadnego problemu. Parę razy kupiłem w supermarkecie i mega fest żałuję. Jajko, mąka ziemniaczana i sól. Jeżeli chodzi o przybory do przygotowania naszych kluseczek, potrzebna jest praska. Musicie sobie taką załatwić, no niekoniecznie taką, ale byleby była praska, bo musimy ziemniaczki przecisnąć przez tą praskę. Na początku obieramy ziemniaki, wstawiamy je do wody z łyżeczką soli, trzydzieści minut i będą git.
Gdy nie masz pewności, że ziemniaki się w pół godziny ugotowały, to weź je tak dziubnij nożem albo widelcem. Patrz, patrz, patrz. Pszt, pszt.
Patrz to, pato.
Widzisz, jak pięknie? Są idealne.
Teraz są git majonez.
No i spoko, ziemniaki ugotowane, odcedzone, można przeciskać. Mogą sobie chwilę postać, żeby ostygły. Byleby ich nie przeciskać na zimno, bo wtedy naprawdę średnio wyrabia się ciasto. Nakładamy łyżeczką do środka. No i wyciskamy. No i git, ziemniaki przeciśnięte. Jeżeli chodzi o składanie tego razem, nie potrzebujecie nawet żadnej wagi, nie potrzebujecie miarki. Zaraz Wam pokażę, jak to super się wszystko robi od wielu, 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 wielu lat. Mianowicie wyrównujemy sobie ziemniaki do takiej równej płaszczyzny. Następnie wycinamy jedną czwartą naszych ziemniaków na bok.
Plus minus oczywiście.
Wyrównujemy do równości i w te puste miejsce wsypujemy mąkę ziemniaczaną. Następnie wbijamy jajo. Dodajemy soli. Około jednej łyżeczki. I teraz wszystko mieszamy. Sypiemy jeszcze blat mąką i wyrabiamy taką super fajną kuleczkę. Jeżeli ciasto Wam się klei do rąk, dosypcie jeszcze mąki. No i z takiej fajnej kuleczki kleimy kluseczki. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to łyżeczka mała. Nabieracie sobie łyżeczką i kulamy w rączkach. Tak, tutaj, w tym miejscu. Widzicie, jak to pracuje? Taką małą kluseczkę. I najważniejsza jest dziureczka. Trzeba ją głęboko wbić. Dziureczka na sos. Idealna.
Jak je kulacie, to lekko musicie naciskać, tak jakbyście chcieli z plasteliny zrobić kuleczkę. Drugi i moim zdaniem lepszy i szybszy sposób to rozwałkować rękami ciasto na taki rulon, takiego węża. Bada jakiego żech zrobił węża. I w takim fajnym wężu kroimy sobie takie małe paseczki. Cyk, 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 cyk. No i bierzemy taki jeden. Kulamy go, kulamy, kulamy, kulamy na gładką masę, kulamy, kulamy. Lekko przygniatamy i dziureczka. I dziureczka.
Kulamy, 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 kulamy. Przygniatamy.
I dziureczka.
Są tacy, co robią je większe. Ja lubię je robić takie małe, akurat na dwa razy. Kiedyś lubiłem robić jeszcze mniejsze, takie na raz hapsy. No ale wtedy człowiek nie gryzie, tylko je połyka, więc no zaprzestałem tego.
Procederu.
Okej, okej, machnęliśmy szybko kluseczki śląskie, więc jedziemy teraz z kluskami tartymi, czyli kluskami cornymi.
Cornymi.
Do tartych, jak sama nazwa wskazuje, klusek potrzebujemy tartych, surowych kartofli. Trzemy je na małych oczkach, uwaga na paluchy. Polecam jeszcze je tak lekko pościskać, nadać miłości temu całemu daniu. Również przeciskamy ziemniaki. Wszystko trzeba wygrzebać, wydrapać. Praskę polecam od razu umyć, bo jak zaschnie, to się to fest ciężko myje. Dodajemy odciśnięte, starte ziemniaki. Polecam zostawić sobie tą wodę, w razie gdyby wyszły Wam za suche. No i klasycznie trzy czwarte ziemniaków, jedna czwarta mąki. Nie dodajemy żadnego jajka. Jeszcze sól. Jedna łyżeczka. No i mieszamy.
Nawet woda nam nie była potrzebna, ciasto wyszło idealne. Jeśli chodzi o kluski tarte, można je zrobić troszkę większe. Znowu polecam zrobić sobie,
Kluskowego węża.
polecam je bardziej na płasko zrobić. Dziureczka też może być. No i patrzcie, mam idealny palec na robienie tych dziurek. Widzieliście mój kciuk? Widzieliście drugi?
Bęk.
No i co? Kluski tarte szybko zrobione, więc jedziemy teraz z pyzami z mięsem.
Z mięsem.
Do farszu jako przybory potrzebujemy młynek albo mielarkę. Jak nie macie mielarki, mięso można pokroić nożem, tylko naprawdę trochę z tym będzie roboty, więc polecam się zaopatrzyć się w taki sprzęcik. Do farszu potrzebujemy mięso, najlepiej z zupy. Jak Wam zostaje, nie wyrzucajcie tego, tylko można z tego naprawdę wiele rzeczy ciekawych zrobić. Mięso może być wołowe, może być z kurczaka, w zasadzie jakiekolwiek, byleby było przygotowane. Dodatkowo cebula i jedno żółtko. Najpierw pociachamy sobie lekko mięso, żeby nam spokojnie weszło do mielarki. Do mielenia będę wrzucał jeszcze pół cebuli.
Chcesz cebula?
Ją też sobie skroimy. No i mielim to wszystko. Cebulkę cienko kroimy. Smażymy na maśle lub oleju. Ja polecam masło. Dodajemy cebulkę i niech nam się lekko zeszkli. Trzeba powyciągać chabazie, jak jakieś są. I ma, pa, jakie piękne mięso. Jakie piękne mięso. O, jest jakiś paproch. Dobra. No i co? Dodajemy cebulę, sól i fefer. Do tego żółteczko. Tu trzeba wymamlać wszystko porządnie. Niech się napije tego. Żółteczko będzie nam potrzebne do spojenia tego wszystkiego w jedną całość. No i miesiamy.
Możecie dodatkowo dodać przypraw. Ja wolę mięso wołowe klasycznie z solą i pieprzem. Nic więcej do niego nie trzeba. Pyzy z mięsem. Ciasto mam identyczne jak na kluski śląskie. U mnie w domu się tak robiło i tak to będę dalej robił. Tym razem w tym wężu zrobimy trochę większe nacięcia. Ciasto zgniatamy w takie kółeczko. Robimy tutaj takie wgłębienie. O, widać, widać, widać. Dajemy łyżeczkę farszu i składamy. Musimy zamknąć ten farsz. I znowu lekko robimy kuleczkę.
Beautiful.
Ten będzie taki większy. Ten będzie taki mój. Zawsze sobie oznaczam kluski, które są moje.
<laughs>
Pamiętam te ciężkie niedziele, gdy mieszkałem jeszcze z rodzicami. Gdy budzisz się na ciężkim kacu, a tu mama cię woła, że masz wstawać i robić kluski na obiad.
Piękne chwile.
Jeżeli chodzi o pyzy, to farsz nie musi być tylko mięsny, może być na przykład na słodko, nie wiem, ze śliwką, z truskawkami, z czym tamkolwiek chcecie. Troszeczkę masełeczka, na górę cukierek i są mua, pyszne. No i co? Machnęliśmy wszystkie kluseczki, więc wystarczy je teraz tylko uwarzyć, czyli ugotować. A jak to robić i cały proces zaraz Wam pokażę. I teraz tak, wstawiamy duży garnek z wodą, żeby kluseczki miały gdzie sobie popływać. Rybo, muszę się zaszyć. I teraz jaką mamy zasadę przy gotowaniu klusek? Wrzucamy kluski do wrzątku, zamykamy pokrywką, czekamy, aż wypłyną na górę. Można w międzyczasie jeszcze przemieszać je. I jak już wypłyną na górę, zmniejszamy gaz do minimum i zostawiamy na około dwie trzy minuty. Jeżeli chodzi o pyzy albo kluski tarte, wiadomo, muszą się trochę dłużej pogotować. Małe kluseczki śląskie naprawdę wystarczy chwila. Kluski polecam bardziej kłaść na wodzie niż wrzucać, bo jak pryśnie,
To trauma z dzieciństwa się przypomni.
widzicie, wypływają pomału.
I patrzcie, wow. Nierozgotowane, idealne. Patrzcie, jakie są sprężyste. I takie mają być. Gumiklyjzy. A jeszcze se hapsnę parę takich. A co?
Pa jak furgają, jerunie.
No i co? Kluseczki uwarzone, naczynia pomyte, można ino jeść.
Jeść, jeść, jeść.
Czas przygotowania klusek to od czterdziestu pięciu minut
Minimum.
do godziny. Pamiętajcie, że to pierwsza część trylogii śląskiego obiadu. W następnym odcinku będzie albo kapusta, albo rolada. Obejrzymy. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie. Dzięki wam i waszej pomocy algorytmy będą jakoś magicznie lepiej działać. Żegna was Smyku, czyli Turbo Knur. Widzimy się za tydzień. Yeah! W dzisiejszym odcinku będziemy robić takie jedzenie, że aż mi się nie chce z tobą gadać. Idzie moja frela. E, frela, kaj to lecisz?
Bo ci zgasza lampa.
Nie gaś mnie lampy. Z racji, że jest, no ale to nie czaskej tam, jerunie. Łazi i grzebie ino, cały czas. To jest moja szolka. Hapsna to naroza, ty byś to hapsła.
Jo bych to hapsła.
I w te puste miejsce wsypujemy mąkę ziemniaczaną.